Cześć kochani, zapraszam Was do mojego drugiego filmiku takiego nagrywanego w lesie. I w tym filmiku opowiem Wam o paru swoich ulubionych kosmetykach do makijażu, które sprawdzają się nawet w największe upały. W związku z tym może znajdziecie tu i coś, co Wam się spodoba. Mam poczucie, że to są produkty, o których mało słyszałam tutaj na YouTube, tyle ile oglądam inne polskie vlogerki, amerykańskie czy brytyjskie. W związku z tym może pokażę Wam parę kosmetyków, które i dla Was będą nowościami, natomiast sprawdzają się naprawdę świetnie na mojej mieszanej cerze z tłustą strefą T, nawet teraz, nawet w te największe upały i stąd chciałam o nich wspomnieć. Jeśli będę jakoś dziwnie mówić, to musicie mi wybaczyć po prostu, dlatego że no jest to dosyć nietypowe dla mnie, taka sceneria, tak? Zazwyczaj kręcę właśnie w szklarniowych warunkach we własnym domu, w związku z tym, jako że też nie jestem typem ekshibicjonisty, to trochę jakoś tak pewien lęk mój wzbudza, <laughs> że ktoś może przejść i zdziwić się, co ja tutaj wyprawiam. Ale z drugiej strony i tak jest lepiej niż wczoraj, gdzie wczoraj nagrywałam właśnie przy takiej szosie i co chwilę jakiś samochód przejeżdżał albo żuki mnie atakowały. W związku z tym i tak się czuję tutaj jakoś tak bezpiecznie. I póki co to jest mój drugi filmik, jeszcze nikt mi nie przeszkodził. W związku z tym jestem dobrej myśli. Zacznę może od jednego z największych moich ulubieńców. To jest taka maskara do brwi firmy L'Oreal. Ja mam w odcieniu Light Medium. I ona przychodzi z taką malusieńką szczoteczką, jak taka maskara Clinique do dolnych rzęs, Bottom Lash Mascara. I ma taki odcień ciepłego, jasnego brązu i ja jej używam aktualnie wyłącznie. Nie używam w tej chwili żadnej kredki do brwi w warunkach <laughs> kempingowych, czy właśnie takiej jeśli mam takie wielkie upały. Natomiast mam z natury bardzo niewidoczne brwi, jak to wiele blondynek naturalnych. W związku z tym czymś muszę je podkreślić, bo inaczej po prostu moja twarz jakoś tak bez wyrazu wygląda. A to zajmuje może 30 sekund. Faktem jest, że brwi po umalowaniu nią są nieco takie usztywnione, jakbyśmy je umalowały, czy przeciągnęły właśnie żelem do włosów, takie są crunchy, tak? Nie jest to jakaś taka formuła woskowa, która zachowuje miękkość włosków. Natomiast no, ja nie dotykam swoich brwi w ciągu dnia, nikt inny tego nie robi, w związku z tym nie jest to dla mnie jakąś taką szczególną wadą, a kosztuje 1/3 tego, co Benefit Gimme Brow. Natomiast efekt jest niesamowicie zbliżony i odcień też mi bardzo odpowiada, bo pasuje do moich włosów właśnie w odcieniu ciemnego blondu, w takim ciepłym odcieniu. W związku z tym to jest produkt, z którego jestem niezmiernie zadowolona i łatwy i nie ma żadnej wymówki, żeby nie umalować brwi. I mam też ulubiony podkład i o dziwo dla mnie jest to Teint Ideal, ten dla cery suchej z Vichy, który pokazywałam w ostatnim filmiku, który opublikowałam na swoim kanale o takich nowościach kosmetycznych, o prezentach, które zostały mi wysłane przez firmę i o kosmetykach, które same kupiłam. I wówczas mówiłam, że po nim moja twarz się bardzo świeci. Tymczasem ostatnimi czasem nie świeci się i sprawdza się naprawdę dobrze, a jest jednym z tych podkładów, które najbardziej cenię o tyle, że jest po prostu niewidoczny na twarzy, jakby nie widać go na twarzy. Daje zdecydowanie efekt średniego krycia, ale tak się wtapia przepięknie właśnie w skórę, że po prostu nie jest niewidoczny po prostu na twarzy. A to w słusznym wieku, tak powyżej 30, to jest bardzo ważny aspekt podkładu, w związku z tym jestem szalenie z niego zadowolona. Ma piękny, jasny kolor i w odróżnieniu od twojego brata dla cery mieszanej tłustej, który ciemnieje na twarzy, to ten nie ciemnieje. Ma piękny taki właśnie jasno-beżowy odcień. Ja mam najjaśniejszy odcień Ivory, 15 i hiper jestem z niego zadowolona. Tak, po bardzo wielu godzinach lekko się świecę, ale nie przeszkadza mi to w najmniejszym stopniu. I jestem z niego, podejrzewam, zadowolona tak bardzo również dlatego, że używam go z pudrem, który ten kosztuje kilkadziesiąt złotych, około 100 złotych w aptekach można kupić produkty Vichy, natomiast puder kosztuje 10 zł, w porywach 15 zł, bo jest to bardzo taniutki puder BeBeauty z Biedronki i on się nazywa Transparent Matte Powder. Mam go chyba od zeszłej jesieni, już prawie dotknęłam dna i to mój jest w odcieniu numer 01. Opakowanie jest takie, no ma nawet lusterko, tak? Nieco nawet MAC <laughs> przypomina, jak tak człowiek spojrzy, natomiast za no po prostu ułamek ceny i jest po prostu doskonały. Pięknie matuje, ale to tak naprawdę to nie jest to, co najbardziej w nim cenię. Najbardziej w nim cenię, oprócz tego, że bardzo doceniam to, że ładnie matuje na wiele godzin, to to, że również właśnie należy do tych kosmetyków, który jest praktycznie niewidoczny na twarzy. W związku z tym to jest po prostu mój hicior z Biedronki i zamierzam, prawdopodobnie kupię kolejne opakowanie i kolejne opakowanie i no nie mogłam być bardziej zadowolona z pudru. Ma idealny odcień, właśnie taki jasny dla bledziochów czy osób z jasną karnacją i no po prostu bardzo ładnie wygląda na twarzy. Świetny. Z innych takich produktów absolutnie godnych polecenia, jeśli chodzi właśnie o takie zarówno długotrwałe, jak i bardzo łatwe w aplikacji, że można je palcem nakładać, to jest cień, który kupiłam dlatego, że kiedyś właśnie pokazywała go Ewa, Red Lipstick Monster. To jest Color Tatoo z Maybelline i to jest On and On Bronze numer 35 i to jest taki odcień starego złota, bym powiedziała. Tutaj tak nie zobaczycie, nie ma takiej chyba szansy w tym oświetleniu. Odcień takiego starego złota, metaliczny taki dosyć, czy taki no prawie że szaro-brązowy z takim złotym połyskiem, ale to nie jest jakiś taki bardzo, te drobinki nie są takie brokatowe, zdecydowanie jest on, ma drobinki takie właśnie połyskujące, natomiast nie jest to wykończeniu brokatu i jest bardzo łatwy w aplikacji, bo wystarczy po prostu środkowym, czy właśnie, czy tym palcem go nałożyć. Można oczywiście go nałożyć syntetycznym pędzelkiem, nawet lepiej będzie wyglądał, ale <laughs> można go też naprawdę nałożyć w warunkach polowych. Palcem utrzymuje się cały dzień i w nieskazitelnym stanie i jestem z niego ogromnie zadowolona. A jak również z kredki Rimmel 003 Brown i to jest Scandaleyes Waterproof Kajal do oczu i używam go po prostu do podkreślenia linii rzęs. Ma taki piękny odcień kawy, ciemnego brązu, też właśnie leciutko połyskujący, ale pięknie właśnie współgra z tym odcieniem tego cienia do powiek i mamy makijaż po prostu w minutę, tak? Dosłownie w minutę. Potem jeszcze używam tuszu do rzęs i teraz moim ulubieńcem jest False Lash Effect z Max Factora, dlatego że jest tak łatwy w aplikacji, daje naprawdę niezły efekt, nawet jeśli ktoś praktycznie ma niewidoczne rzęsy, króciutkie, niepodkręcone. Jestem z niego bardzo zadowolona. Niezmiennie używam swojej też wraz z nim tej odżywki z Eveline, która świetnie służy jako baza pogrubiająca, przedłużająca rzęsy. To jest naprawdę świetny duet.
No i wreszcie używam swojego NARS Laguna, który naprawdę świetnie się sprawdza w te upały. W zeszłym roku jak go kupiłam, to mówiłam, że jestem z niego średnio zadowolona, trochę za ciemny, trochę nienaturalnie wygląda. Absolutnie się do niego przekonałam i w tej chwili po prostu używam go każdego pojedynczego dnia. Jestem bardzo zadowolona, bo jest takim fajnym połączeniem zarówno różu, jak i bronzera, dlatego że ma lekko właśnie takie połyskujące wykończenie, ale nie jest ono takie, nie wygląda się jak kula dyskotekowa, kiedy słońce właśnie mocno spowija naszą twarz, w związku z tym jest naprawdę fajny i tak może zastąpić nawet, jest tak, faktycznie może zastąpić również róż, ze względu na to, że jest taki wielowymiarowy. Świetny produkt, naprawdę zdecydowanie się z nim przeprosiłam i w końcu mam Wam jeszcze do polecenia produkt do ust, którego nie widziałam, żeby ktokolwiek inny specjalnie polecał. To jest jeden z tych produktów, podobnie jak puder z Biedronki, który jest po prostu ogromnym, ogromnym hitem i ten podkład z Vichy, który bardzo mi służy. I to jest z tej serii Color Burst Kiss Balm, coś takiego, Kissable Balm i to jest 001 Honey, który też polecała Essie Button, który kupiłam właśnie dosyć przypadkowo, dlatego że chciałam odcień w takim odcieniu mauve, tak, czyli jakiś taki rodzaj chłodnego różu, takiego brudnego różu. Nie wiem, czy to jest tak naprawdę odcień mauve, dlatego że nie ma tutaj żadnego elementu fioletu. Natomiast jest to taki brudny róż ciemny, który niesamowicie naturalnie wygląda, nie ma żadnych drobinek połyskujących i bardzo mi się podoba to, jak kontrastuje po prostu z tym bronzerem właśnie Laguna i z tymi takimi właśnie ciepłymi odcieniami brązu na powiekach. To tak ładnie wygląda. Bardzo naturalnie i właśnie przez to, że nie ma drobinek rozświetlających, to również nadaje się na lato i w odróżnieniu od wszystkich innych produktów do ust, które ostatnimi czasy niesamowicie mi te usta wysuszają, a mam usta niesamowicie podatne na wysuszenie, to ten tego nie robi. I w dodatku długo się utrzymuje, kolor jest piękny, można go bardzo szybko nałożyć i no po prostu nie mogłam bardziej polecić. Aczkolwiek patrzyłam na inne odcienie, potem jak kupiłam ten i jestem z niego tak niesamowicie zadowolona i żaden mi się nie podoba. Żadne odcienie jakoś do mnie nie przemawiają, ale często tak jest jak z lakierami do paznokci, że coś do nas nie przemawia, kiedy widzimy to w sklepie, natomiast na ustach wygląda o wiele lepiej, w związku z tym chyba jednak skuszę się jeszcze na jakiś odcień taki bardziej nude, bo z samej formuły nie mogłam być bardziej zadowolona. I tak, to są jakieś takie moje ostatnie odkrycia letnie, które znakomicie mi służą nawet w tych takich niesamowicie upalne, w te takie niesamowite upalne dni. Mam nadzieję, że może to jakoś Wam się przyda, że może i Wy również spojrzycie łaskawszym okiem na te kosmetyki w drogerii czy w aptece. I jeśli szukacie kosmetyków właśnie tego typu, to i może u Was się sprawdzą. Mam nadzieję, że też Wam się miło oglądało ten film, że nie przeszkadzała Wam jego jakoś taka nietypowa forma czy sceneria tego, gdzie nagrywam. I cóż, jak zwykle jestem ciekawa, co tam u Was słychać. Napiszcie koniecznie w komentarzach. Mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze. Pozdrawiam Was niezwykle serdecznie i do zobaczenia wkrótce.